Dzień dwudziesty trzeci. Wszystko, co cię spotyka, choć możesz tego nie wiedzieć, jest dla twojego dobra. Abyś się w końcu obudziła i aby dotarło do ciebie, że ty jesteś odpowiedzialna za twoje życie tu na ziemi, za to, co robisz dobrego dla świata, za to, jak to życie wykorzystasz i co po sobie pozostawisz. Cudowności, piękny świecie. Blanka.